Zapraszam, dzień dobry, zapraszam. No, pomysł na tę akcję pojawił się spontanicznie. Pojawiła się okazja, y, którą od razu przekształciliśmy w akcję taką charytatywną dystrybucji ubranek, jakie tutaj właśnie mamy do dyspozycji. Było już dzisiaj ponad dwadzieścia osób w pierwszym dniu. Ubranka są nowe, piękne, jakościowo bardzo dobre. Stowarzyszenie Witulin nad Świśliną z Dołów Biskupich bardzo nam tutaj też pomaga, ponieważ darczyńca zawarł umowę z tym stowarzyszeniem. No, panie tutaj pomagają, pracujemy, rozdajemy ku uciesze rodziców i dzieci. Dystrybucja ubranek trwa od poniedziałku do piątku w godzinach od dziewiątej do godziny trzynastej. No i dotąd będzie trwała, dopóki się ubranka nie skończą. Potrwa kilka dni, może do miesiąca, trudno mi powiedzieć, bo zainteresowanie jest duże, było ponad dwadzieścia osób już dzisiaj. Jeżeli będzie przychodzić dziennie po czterdzieści do pięćdziesięciu osób, no to się szybciej, że tak powiem, ta dystrybucja skończy.